szesnastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku urodził się Fred Neil, amerykański piosenkarz, kompozytor i autor tekstów znany z utworu Everybody's Talking, który zdobył popularność dzięki filmowi Nocny Kowboj.
People stop and staring. I can't.
Tego samego dnia w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku na świat przyszedł Piotr Kupicha, wokalista i gitarzysta, autor tekstów i aranżer w zespole Feel.
Głos usłyszałem ją, powiedziała patrz, tak to
szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zmarł Ernest Bryll, polski poeta, autor tekstów piosenek, dziennikarz, tłumacz i krytyk filmowy.
I maleńcy nieważni, i żyjący w bojaźni, pójdźcie za.
To wszystko na dziś w muzycznej kartce z kalendarza Stacji Czwartej i widzimy się już jutro.